Działa? Super, dziękuję.
Dziękujemy ślicznie szalonym małolatom.
Dziękujemy.
Maja Panicz i Katarzyna Panicz. Dziękujemy. Brawa, brawa, brawa. Oczywiście dziękujemy za piękny występ. Naprawdę możemy się cieszyć, że w naszym mieście mamy taką zdolną młodzież, która rzeczywiście jest, jeździ po świecie, w Polsce i po świecie i rzeczywiście mówi także o Elblągu. Bardzo cieszymy się, że dziś mogli być razem z nami.
No właśnie, że jest chętna na takie imprezy okolicznościowe. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że to nie ostatni występ.
Oczywiście nie byli u nas po raz pierwszy i mamy nadzieję, że właśnie nie po raz ostatni. Także dziękujemy. Powoli już czas dożynek w dniu dzisiejszym dobiega końca. Powoli dożynki 2024 przechodzą do historii. Także wszystkim dziękujemy za obecność przede wszystkim, bo gdyby was nie było, nie byłoby dla kogo tego wszystkiego organizować i przygotować.
Tak, no dla tych, którzy zostali za wytrwałość, myślę, że oklaski się należą.
Brawa, wielkie brawa. Chciałbym w tym momencie także, w tym miejscu podziękować także Radzie Parafialnej z naszej parafii, która dołożyła wszelkich starań, żeby nikomu